Tym razem jestem na stoisku Samsunga, bardzo obleganym, ale to wam pokażę za chwilę. E, w ręce dorwałam tablet Samsunga, najnowszy, zaprezentowany dokładnie wczoraj. E, Samsung, Samsung Galaxy Tab z ekranem dziesięciocalowym. E, jak się przedstawia, prezentuje, proszę bardzo, całkiem przyzwoicie. E, kamerka do połączeń wideo oczywiście jest z przodu. Jest dość cienki, ale porównanie z iPadem zrobię, jak będzie trochę luźniej. E, oczywiście aparat, e, tak jak przewidywano wcześniej, e, nie chcę złapać ostrości, ale proszę was, wybaczcie mi to. E, aparat o rozdzielczości osiem megapikseli, e, nagrywa wideo e, w jakości Full H D. E, no, całość wygląda przyzwoicie. Widzicie, że akcelerometr doskonale działa. E, możemy sobie ustawić e, pięć e, e, ekranów domowych. Całość działa, no naprawdę bawię się tym tylko chwilę, ale już wiem, że no chciałabym go mieć, a już na pewno chciałabym go dostać na dłuższe testy. Sami widzicie, że no jest doskonale. E, nawet te ikonki nie przeszkadzają aż tak bardzo. Są naprawdę bardzo fajne. I trochę się nim pobawię, ale ludzie tutaj będą niecierpliwie na to czekali wszystko. Zobaczmy sobie, jak odtwarza film. Przepraszam was z góry za to, że nic nie widać, bo się wszystko odbija. Mam nadzieję, że coś widzicie chociaż. Ale jeżeli mi nie wierzycie, no to niestety musicie uwierzyć na słowo. Ale obraz jest wręcz no doskonały. Samsung tu się naprawdę bardzo postarał. Ale niestety no ślady palców widać jak na każdym tablecie. E, przejdźmy do jakiejś innej fajnej aplikacji. E, na przykład e, przeglądarkę internetową otworzymy. E, klawiatura. Klawiatura jest całkiem ciekawa. E, odstępy między poszczególnymi klawiszami są e, odpowiednie, dlatego nie ma możliwości, żebyśmy nie trafili w to, co chcemy. Akurat teraz nie trafiłam, bo się ludzie na mnie patrzą. E, zobaczymy, czy jest Wi-Fi włączone. Mam nadzieję, że jest. O, ładuje się, dobra. E, widzicie teraz, że e, działa no całkiem sprytnie. Proszę bardzo. Akurat otwiera się news, e, strona główna z newsem o Samsungu Galaxy Tab. E, jak widać, nie chce się za bardzo otworzyć. Ale zobaczcie sami, że działa doskonale.
Multitouch oczywiście również.
Still a long way to go.
Nie no, jak na pierwszy rzut oka jestem naprawdę pod wrażeniem tego urządzenia. Mam nadzieję, że jeszcze e, trochę będę mogła się nim pobawić później, bo na razie niestety muszę udostępnić go innym. W każdym bądź razie e, sami widzicie, że działa bardzo płynnie. E, Android trzy zero jest przystosowany do tabletów i to naprawdę widać. E, no i cóż, e, no mam nadzieję, że będzie, będzie mi dane jeszcze podczas tych targów e, trochę pobawienie się nim. E, I będę mogła zrobić porównanie z e, iPadem. Dzięki za uwagę, do zobaczenia później.